Po dłuższym pobycie na Ziemi wybrałem się w drogę, aby pozwiedzać najulubieńsze miejsca dawnych moich wypraw, gromady kuliste Perseusza, konstelację Cialica i wielką chmurę gwiazdową i jądra galaktyki. Wszędzie zastałem zmiany, o których ciężko mi pisać, bo nie są to zmiany na lepsze. Mówi się teraz wiele o upowszechnieniu turystyki kosmicznej. Bez wątpienia turystyka to doskonała rzecz, ale wszystko winno mieć swoją miarę. Nieporządki zaczynają się tuż za progiem. Krążący między Ziemią i Marsem pas asteroidów jest w opłakanym stanie. Te monumentalne złomy skalne, niegdyś pogrążone w odwiecznej nocy, oświetlono elektrycznością, a na dodatek każde urwisko raz koło razu pokrywają pracowicie wydłubane inicjały i monogramy. Kosmonauta lecący tym szlakiem musi wymijać nie tylko chmury meteorytów, ale i puszki po konserwach, skorupki jaj i stare gazety. Warunki sanitarne, zwłaszcza na planetach należących do wielkiego rezerwatu, wołają o pomstę do nieba. Warto ostrzec przed dość rzadką odmianą wężonoga teleskopka. Teleskopek ustawia się w miejscach widokowych, rozstawiając swoje trzy cienkie i długie nogi na kształt trójnoga. Rozszerzonym tubusem ogona celuje w krajobraz. Śliną zaś, która wypełnia jego otwór gębowy, imituje soczewkę lunety i w ten sposób skusić może do zajrzenia, którego dla nieopatrzonego kończy się nader nieprzyjemnie.
Na protostenezie żyje mały ptaszek będący odpowiednikiem ziemskiej papugi. Nie gada on jednak, lecz pisze. Najczęściej niestety wypisuje na płotach nieprzyzwoite wyrazy, jakich uczą go ziemscy turyści. Ptaszka tego pewni ludzie umyślnie doprowadzają do wściekłości, wytykając mu błędy ortograficzne. Zwie się on pismaczek przedrzeźniak. Temu rzadkiemu gatunkowi grozi obecnie zagłada. Do czegóż to wszystko razem prowadzi? Od chmur śmieci powiększają się plamy na słońcach. Myślę sobie, że to dość proste. Im wyższa w galaktyce cywilizacja, tym więcej tam naśmiecono. Stąd cały ten pył, kurz i odpadki. Pamiętam jeszcze czasy, kiedy największą nagrodą dla dziecka była obietnica niedzielnej przejażdżki na Marsa. A teraz rozkapryszony malec nie zje śniadania, jeśli ojciec nie wywoła dlań specjalnej eksplozji gwiazdy supernowej. Marnując dla takich zachcianek energię kosmiczną, zanieczyszczając meteoryty i planety. Pustosząc skarbiec rezerwatu, na każdym kroku pozostawiając po sobie w galaktycznych przestworzach skorupy, ogryzki, papiery, rujnujemy wszechświat. Zamieniamy go w jedną wielką zbiornicę odpadków. Czas najwyższy opamiętać się i przystąpić do egzekwowania obowiązujących przepisów. W przeświadczeniu, że groźna jest każda chwila zwłoki, biję na alarm, wzywając do ratowania kosmosu.